Cześć, witajcie. Jestem Wojtek, i na początek dwie rzeczy. Wczorajszy ten mój post odnośnie TIO. Dziękuję bardzo wszystkim ludziom dobrej woli, którzy zrobili tam jakieś wpłaty. Nie prosiłem o nie, ale oczywiście są wspaniałe. Miałem tylko nadzieję, że jeśli będziecie rozliczali podatek, to te 1,5% podatku, który, którego nie odzyskacie tak czy siak, po prostu zostanie przekazana na na Właśnie na ten cel, na Irenę, z którą akurat wczoraj jeszcze wieczorem rozmawiałem i pytałem, co tam słychać u Tio, i właśnie u, u Teo. A, tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i na przyszłość, jeśli będziecie rozliczali się, wpiszcie tam te dane Teodora i jego mamy Ireny. A, I druga rzecz, w czym dzisiaj oczywiście, shorta puściłem, że to już cztery lata, jak dla was nagrywam. Dupa! Jakie cztery? Ktoś mi tam w. 5 lat! Ludzie, 5 lat ze swojego życiorysu wyrwałem. Jedną dziewiątą swojego życia dla was. No w sumie dla siebie też, bo to jest wielka frajda czytać. Tak więc dzisiaj wracam z kolejnym. Mam na liście po prostu artykuły. Lecimy pomału po kolei. Zaczyna lokomotywa, mam nadzieję, się rozpędzać. I lecimy dzisiaj część druga. Broni mocy. Tam oczywiście kontrowersyjny tytuł, czy to są bronie mocy, czy nie bronie moczu. I tak dalej. Zostaniemy przy broniach, moczu i, i, i tego się trzymajmy. Pięść, pięść mocy, dzisiaj kolejny, kolejna część, właściwie druga, druga artykuł. Akurat na, na rozkładce mamy e, pięć mocy i lecimy z tematem. Nazywana również rękawicą mocy. To przerośnięta, pancerna rękawica, generująca pole siłowe, zdolne do zakłócenia struktury materii, z którą, się, z którą się styka. Jest to ulubiona broń do walki w zwarciu dla wielu wojowników Imperium Ludzkości i Sił Chaosu, szczególnie heretyckich e, kosmicznych Marines. Co ciekawe, to ten chyba jej używa, prawda? E, ten niebieski, i e, No właśnie. Broń ta stanowi symbol potęgi kosmicznych Marines, czyli co, powiedziałem, że on jest heretykiem? Z uwagi na fakt, iż pięści mocy mają swoje rozmiary i są dość powolne w walce z warciu, ich użytkownicy muszą liczyć się z możliwością przyjęcia kilku ciosów przeciwnika przed wyprowadzeniem własnego. Pięści mocy zostały jednak zaprojektowane w taki sposób, by dodatkowo wzmacniać zadawane przy ich pomocy uderzenia, podobnie jak czynią to same pancerze wspomagane Astartes przy pomocy układów, układów hydraulicznych. Ich wady są jednak nieistotne w zestawieniu z płynącymi z ich wykorzystywania zaletami. Połączenie pola zakłócającego wiązania materii z fizyczną siłą kosmicznego marin wzmacnianą przez pięści mocy pozwalają na wgniatanie i rozrywanie nawet najgrubszych pancernych płyt oraz na zranienie i zabicie nawet największych, najtwardszych zinopotworów w walce. Efektów walki przy ich pomocy z bardziej przyziemnymi przeciwnikami nie trzeba nawet komentować. Inne imperialne siły również korzystają z pięści mocy, choć rzadziej od kosmicznych marins. Są one preferowanym wyborem niektórych sióstr bitwy, jako iż te święte wojowniczki również noszą wspomagane, wspomagające ich działanie pancerze wspomagane. Starsi oficerowie i komisarze Astra Militarum również wykorzystują niekiedy o wiele mniejsze wersje pięści, choć jest to w ich szeregach mało popularne, jako że wymaga to od walczącego jedną z nich oficera noszenia ciężkiego egzoszkieletu, a sama broń mocy jest w arsenale gwardii rzadkością. Poza lojalistycznymi kosmicznymi Marines, pięści mocy są równie popularne jedynie wśród sił kosmicznych Marines Chaosu. Oprócz tego, z ich alternatywnych wersji korzystają również niektórzy Eldarzy. O ciekawostka, nie wiedziałem tego. Znaczy, generalnie ja wielu rzeczy nie wiem. Orkowie korzystają natomiast z podobnych, choć o wiele słabiej dopracowanych urządzeń, nazywanych pazurem mocy, przyjmującym formę wielkiego pazura z serwomotorem. Broń ta ma spore gabaryty. Nawet w porównaniu z rozmiarem typowego orka, i jest wyposażona w przerażające ostrza, zatknięte na każdym z palców. Dodatkowo pazury mocy zostały obdarzone przez orkowych meków niestabilnym polem siłowym, zdolnym do sporadycznych wyładowań elektrycznych, choć wyglądają one o wiele bardziej prymitywnie od pięści mocy, są one w praktyce nie mniej śmiercionośne i zdolne zarówno do sprawnego oderwania kończyny pechowemu gwardziście, jak i rozerwania pancernego kadłuba imperialnego pojazdu. Co dość unikatowe, w posiadaniu jednego z pazurów mocy znajduje się komisarz Jarik, który odebrał je pokonanemu orkowemu hersztowi i zaadaptował na własny użytek. Nie jest to jednak jego podstawowa broń do walki w zwarciu, a raczej symbol jego wyższości nad orkami w ich niekończącej się wojnie z ludzkością. Historia pięści mocy sięga najprawdopodobniej epoki technologii. Do późnych lat 30 milenium ta śmiercionośna broń stanowiła wartościowy dodatek do arsenału w młodych legionach Astartes. Pięści zyskały z czasem na popularności i były wykorzystywane w czasie całej wielkiej krucjaty i herezji Horusa, zarówno przez zdrajców, jak i lojalistów. W 41 milenium ta wspaniała broń do walki w zwarciu wciąż jest wykorzystywana przez niemal wszystkie formacje wojskowe imperium. Jednak jak na tak przerażającą i skuteczną broń przystało, pięści mocy są dość rzadko widywane poza zakonami Adeptus Astartes. Oprócz kapitanów i mistrzów zakonów kosmicznych marins korzystają z nich niekiedy sierżanci. Nie są one jednak częścią ich przydziału broni, a zamiast tego. Mogą im one zostać oddane w charakterze daru, stanowiąc obłogosławieństwo brutalnej siły, z którym ma być im łatwiej niszczyć wrogów boga imperatora. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku innej imperialnej broni, Bogaci oficerowie Astra Militarum, próżni imperialni komandorzy i stoiccy komisarze niekiedy posiadają mniejsze wersje standardowych pięści, jednak w porównaniu z ich standardowymi, przeznaczonymi na użytek Astarte z odpowiednikami, są one niczym zardzewiały nóż w porównaniu do dobrze naostrzonego miecza. Pięści mocy, podłączone do potężnych ramion kosmicznego marin, są w stanie przebić się przez niemal każdą barierę, nawet kadłub czołgu i ciała siedzących wewnątrz czołgistów. Brat bitewny uzbrojony w pięść mocy jest śmiercionośnym zagrożeniem dla każdego przeciwnika na polu bitwy, jako już niemal każdy stojący przed nim wróg może zostać zmiażdżony jednym ciosem lub zgnieciony w potężnym uścisku. Większość polowych fortyfikacji nie poprawia w tym wypadku sytuacji przeciwników kosmicznych marines, jako że iskrząca się od nadmiaru energii pięść mocy jest w stanie wydrążyć dziurę nawet w plastali i żelbecie. Jedynym minusem pięści mocy nie licząc siły wymaganej do posługiwania się nią, jest jej powolność i gabaryty. Kiedy pole siłowe wokół pięści ściera się z powietrzem, układy hydrauliczne pancerza wspomaganego Astartes wydają charakterystyczne odgłosy syczenia, wyraźnie informując brata bitewnego o mających miejsce przeciążeniach. W czasie, którym w którym nawet kosmiczny marines jest w stanie dopiero podnieść pięść do zadania ciosu, wróg dzierżący ostrze jest w stanie zadać mu przynajmniej kilka szybkich pchnięć. W ferworze chaotycznej bitwy, kosmiczny marin wal, walczący przy pomocy pięści musi być więc gotowy na przyjęcie tuzinów, cięć i pchnięć oraz uśmiercanie zagrażających mu przeciwników cierpliwie i metodycznie. Najprawdopodobniej to właśnie z uwagi na nieporęczność pięści mocy broń ta jest najpopularniejsza właśnie wśród nienaturalnie silnych fizycznie i świetnie opancerzonych kosmicznych marines. Powolność pięści mocy jest jednak w znacznym stopniu Redukowana przez siłę zadawanych przy jej pomocy ciosów. Wielu dowódców kosmicznych marines dobrowolnie poświęca szybkość ataku na rzecz siły, o ile tylko oznacza to, że do zgładzenia swojego przeciwnika będą potrzebowali tylko jednego ciosu. Każda pięść mocy jest unikatowym dziełem jednego z miliardów tych kapłanów z tysięcy istniejących światów kuźni, lub jednego z tysięcy tych marines, który wykuł swoje dzieło w głębinach własnej fortecy klasztornej. Na stworzenie zaledwie jednej pięści mocy, należy przeznaczyć wiele godzin żmudnej pracy na podstawie liczących tysiące lat schematów i znanych wzorów, nie licząc już nawet faktu, iż najpierw zajmujący się jej tworzeniem kowal musi wejść w posiadanie rzadko dostępnych materiałów i surowców, koniecznych do nadania pięści jej ogromnej siły zniszczenia. Część z, z komponentów składających się na standardową pięść mocy jest tak trudna do wykucia, Szczególnie ekranowane komory przechowawcze rdzenia mocy oraz sieć emiterów pola siłowego wokół palców rękawicy, iż często najtrudniejsze z nich są zdzierane z już istniejących starych egzemplarzy. Wiele najlepszych egzemplarzy pięści można znaleźć w zbrojowniach zakonów Adeptusa Startes, jak choćby słynne rękawice ultramaru, noszone do walki przez Marneusa Kalgara, mistrza zakonu Ultramarins. Ta starożytna broń zasłynęła niesłychaną skutecznością w trakcie bitwy o Makrak, kiedy to przy ich pomocy mistrz zakonu porozbijał czaszki i porozgniatał kręgosłupy tysiącom tyranickich biokoszmarów. Pedro Kantor, mistrz zakonu karmazynowych pięści, również jest w posiadaniu jednej z najsłynniejszych pięści mocy. Jest to pomalowany na karmazynowo artefakt, który z powodzeniem pomógł mistrzowi zakonu wygrać kampanię na świecie Ryn w trakcie której jego zakon rozgniótł na miazgę orkowe łag z nagroda. Dobrze zachowana pięść mocy jest dla swojego właściciela niemal bezcennym narzędziem zniszczenia, o które należy dbać z szacunkiem godnym wielkiego skarbu. Respekt wobec artefaktycznych rękawic mocy wykracza jednak dalece ponad zwykłe przesądy i kwestie honoru. Ma on natomiast wiele wspólnego z imponującymi możliwościami siania przez pięści mocy grozy i zniszczenia. Kosmiczni Maris mądrze czynią, czynią szanując swoją broń, jako iż w innym wypadku może ona zawieść swojego właściciela w samym środku bitwy, w najmniej spodziewanym momencie, co jest szczególnie prawdziwe właśnie w przypadku pięści mocy. Pięść mocy jest niezrównaną bronią do walki w zwarciu, zdolną do przebicia się przez pancerz, ciało i kości z przerażającą łatwością. Przyjmując formę ciężkiej, otoczonej polem siłowym rękawicy, broń ta noszona jest często jako część pancerza wspomaganego w zastępstwie do ceramitowej osłony sięgającej od przedramienia do koniuszków palców. Hmm, prawdziwa mordercza siła pięści mocy nie bierze się jednak z jej wzmocnionego hydraulicznymi tłokami uchwytu, choć i sama siła uścisku pięści wystarczy do zgniecenia hełmu i schowanej pod nim czaszki zwykłego śmiertelnego człowieka, a z pola siłowego, które ją otacza. W połączeniu z fizyczną siłą brata bitewnego pięść mocy jest w stanie przebić się przez żywą ludzką tkankę niczym przez miękki dojrzały owoc, dodatkowo pole siłowe otaczające rękawice rozrywa materię na poziomie molekularnym, w związku z czym niemal każdy materiał w galaktyce jest z łatwością rozrywany pod uściskiem pięści, szczególnie przerażający dla obserwujących to widowisko ludzi sposób. Utrzymywanie poziomu mocy Pola siłowego pięści mocy wymaga stałego podpięcia ciężkiego okablowania, łączącego pięść z układem zasilania pancerza wspomaganego. Generatory pięści mocy są jednak komponentami trudnymi do skonstruowania, rzadko spotykanymi w postaci części zamiennych i trudnymi do konserwowania, w związku z czym broń ta jest oznaką statusu dzierżących ją wojowników, nawet wśród sił Adeptus Astartes. Słuchajcie, w tym momencie muszę przerwać, bo dostałem wiadomość, że muszę lecieć. No, Impek coś mi się tam trochę rozchorował, trochę gardło, trochę z nosa mu leci, muszę go trochę tam, jest nie Teges, muszę go ogarnąć. Tak więc tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o ten odcinek. Słyszymy się, mam nadzieję, w następnym innym odcinku całkiem niedługo. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzej projekt.